Widzowie na moim kanale. Legitny szpinak Eurowizji. Nie obraźcie się, moje włosy dzisiaj tragicznie wyglądają, ale to nie, ten short chcę poświęcić pewnej rzeczy. Pamiętajcie, pamiętacie, dzięki Zozolek coś tam, coś tam cyferki w komentarzach mi napisał, kiedy będzie ten filmik i jak się nazywa ta mama. No i właśnie chcę o tym powiedzieć. Film, który miałam nagrać z fanem Eurowizji na dziesięć subskrypcji, teraz mam piętnaście, dziękuję Wam z całego serduszka. Poja- nie pojawi się w sierpniu, na pewno. No bo on mieszka daleko, teraz jest szkoła, teraz wiecie, jak to te klimaty. Pojawi się listopad, październik, coś takiego. No i, no i, no... Film będzie poświęcony e, reakcjom Albanii, Albanii dwa tysiące dwudziestego piątego Junior. Jakaś Kroni Pluer, nie wiem, jak to tam się wymawia, piosenką Pruta Ferime. Będą tam reakcje, będę mówi, mówić z fanem Eurowizji, jak nam się podoba ta piosenka, czy jakieś tam. Oczekujcie na film, na pewno będzie, obiecuję wam to. No i tyle. Dziękuję wam za dzisiaj, za, za piętnaście subskrypcji też na pewno. Na razie, cześć.